Witajcie w dzisiejszym odcinku Futbol News. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej Robertowi Lewandowskiemu. Nie ma wątpliwości, że to jeden z najlepszych polskich zawodników w historii i jeden z najlepszych napastników na świecie. Wiecie, kto i co mu w tym pomaga? Dzisiaj postaramy się Wam przybliżyć tajniki jego świetnej dyspozycji. Gotowi? Zaczynamy! Robert Lewandowski to profesjonalista w każdym calu i dba o każdy element życia, który wpływa na jego formę. Wszyscy wiemy, że jakość i odpowiednia ilość snu odbija się na naszym samopoczuciu. Dla R L dziewięć to jednak za mało. Współpracuje on bowiem z trenerem snu, który uczy go, jak ten sen poprawić i pogłębić. Zalecił on między innymi spanie tylko na lewym boku. Robert pilnuje też, żeby w sypialni nie było niebieskiego światła, które hamuje uwalnianie melatoniny. Oznacza to na przykład brak telewizora w miejscu, gdzie śpi. W pomieszczeniu musi panować odpowiedni zapach, a także temperatura nie przekraczająca dwudziestu jeden stopni. Niemal równie popularna jak jej mąż jest Anna Lewandowska. To ona stoi za wprowadzeniem do diety męża zdrowych nawyków. Można wręcz powiedzieć, że jest domowym szefem kuchni i dba o odpowiedni jadłospis naszego snajpera. Za chwilę przejdziemy do samej diety, jednak okazuje się, że w domu Lewandowskich znaczenie ma nie tylko to, co się je, ale także w jakiej kolejności. Jak mówi Anna Lewandowska, jedzą oni od tyłu. Zaczynają więc od deseru, na przykład brownie, następnie porcja węglowodanów, czyli ryż lub kasza, a dopiero na koniec ryba lub mięso. Jak twierdzi żona sportowca, ich organizmy są niezwykłe i jeśli tą kolejność zaburzą lub zmieszają potrawy, to od razu czują się gorzej i są wzdęci. Lewandowscy nie ograniczają się też tylko do tego, by jeść zdrowo. Ich dieta pozbawiona jest nie tylko cukrów, puszkowanego jedzenia czy tłustych sosów, ale także glutenu, a ze względu na nietolerancję pokarmową Roberta, także nabiału. Anna pilnuje regularnego jedzenia, nie łączenia białek i węglowodanów, czy też jedzenia owoców tylko w pierwszej połowie dnia. Stosunek Lewandowskiego do diety bardzo cenił Pep Guardiola, który uważał go za największego profesjonalistę, z jakim pracował. A Annie Lewandowskiej ufał do tego stopnia, że pozwalał jej instruować klubowych kucharzy. Wśród najsłynniejszych jej przepisów są na przykład jaglane naleśniki czy legendarne już pączki z batatów. Co oczywiste, taki reżim żywieniowy niesie też ze sobą wiele wyrzeczeń. W rozmowie sprzed trzech lat Anna Lewandowska wspomniała o tym, że ostatniego hamburgera Robert zjadł cztery lata wcześniej. Możemy więc wnioskować, że amerykańskiego przysmaku nie kosztował już od siedmiu lat. Za to prawdopodobnie od pięciu nie miał on w ustach kebaba, szczególnie że według żony po ostatnim umierał przez dwa dni. W temacie hamburgerów i kebabów zresztą prędko nic się nie zmieni, bo najnowszą zmianą w diecie Lewandowskich jest kompletne wykluczenie mięsa. Podobno nie jest to jednak definitywne przejście na weganizm, tylko chęć sprawdzenia, jak na taki sposób żywienia zareaguje jego organizm. No cóż, pozostaje nam trzymać kciuki za to, by przyjął to jak najlepiej, szczególnie biorąc pod uwagę zbliżające się Euro dwa tysiące dwadzieścia.
I to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby być na bieżąco z naszym kanałem. Już niedługo kolejne ciekawostki ze świata futbolu. Cześć!